Wprawdzie rok 2024 mamy już podsumowany. O tym możemy już zapomnieć, idziemy dalej. Natomiast pomyślałem sobie, że warto by się podzielić z Wami opinią na temat poszczególnych butelek, które znajdowały się w różnych zestawieniach topów 2024 roku. I tak pierwsza z tych butelek, niezależny bottling i That Boutique Whisky Company z ciekawą edycją od destylarni Mortlach. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław Porębski, Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, pomyślałem, że fajnie będzie się podzielić z Wami opiniami na temat poszczególnych butelek, które znalazły się w moich zestawieniach topowych whisky 2024 roku. 2024, dokładnie tak. Były tam whisky, bourbony, były rumy, więc był niezależny bottling, był oficjalny bottling. Tak też teraz w poszczególnych wideo będziemy się przyglądać tymże butelkom. I tak jako pierwszą wybrałem butelkę od That Boutique Whisky Company, czyli niezależny bottler, Atom Brands, firma, która stoi za tym niezależnym bottlerem. Jest to whisky z destylarni Mortlach. W tym wypadku jest to dość ciekawa edycja, przynajmniej jak dla mnie, gdyż w tejże whisky mamy beczki po rumie. Dokładnie tak. Właśnie o tym myślałem. Jest to limitowana edycja. Whisky notabene dojrzewała w beczkach po bourbonie, natomiast była podana w finiszowaniu w beczkach po rumie. Z tego co widzę, mamy tutaj 445 butelek, a whisky w mocy 45,8% alkoholu, więc nie wiem, czy jest to single cask. Nie mamy tutaj nigdzie takowej informacji. Wiemy, że jest to whisky ze destylarni Mortlach, 10-letnia whisky i tak naprawdę informacji więcej nie mamy. Oczywiście jest informacja, że jest to whisky niebarwiona karmelem i niefiltrowana na zimno, ale to akurat w Boutique Whisky Company nic nowego. Oni zawsze trzymają się tegoż formatu, nigdy nie filtrują na zimno, nigdy nie barwią karmelem. Więc 10-letnia whisky, Od destylarni Mortlach, leżakowana w beczkach po rumie, co ja osobiście bardzo lubię. Jest wielu zwolenników, jak i przeciwników takowej maturacji. Wielokrotnie spotkałem się z opinią, że beczkami po rumie bardzo łatwo jest przebeczkować whisky. I tak naprawdę wtedy whisky smakuje jak rum, a nie jak whisky. Natomiast ja z własnego doświadczenia, gdyż miałem możliwość spróbowania wielu różnych whisky leżakowanych czy finiszowanych w beczkach po rumie, nigdy nie spotkałem się z przebeczkowaniem takowej whisky. Jedyna rzecz, którą ja znajduję, taką rzecz, która jest dla mnie dość dziwna i rzecz, której nie lubię w kontekście maturowania whisky w beczkach po rumie, to taka ogromna pikantność połączona z takim, no taka pieprzna pikantność połączona z takim odczuciem delikatnej alkoholowości. To jest rzecz, której ja w beczkach po rumie nie lubię, a często ją spotykam właśnie w whisky z beczek po rumie. Natomiast wiem, że czas utleniania po otwarciu butelki jest w stanie tą alkoholowość, tą pikantność, pieprzność wyłagodzić w jakimś stopniu i później wygląda to zupełnie inaczej. Więc zdecydowanie z mojego doświadczenia, z mojego punktu widzenia, whisky leżakowane w beczkach po rumie wymagają cierpliwości, wymagają więcej czasu po otwarciu, aby ten destylat mógł się utlenić, wyłagodzić i nabrać charakteru. To jest moim zdaniem bardzo istotna rzecz, jeżeli chodzi o tą kwestię. Być może to jest akurat ten problem, który wielu miłośników whisky napotyka, twierdząc, że łatwo jest przebeczkować takowyż destylat. Być może tak, ja tak mówię, nie spotkałem się nigdy z opcją przebeczkowania. Jestem zawsze w stanie wyczuć dość sporo destylatu whisky w takowych finalnych produktach. Natomiast, tak jak mówię, kwestia podejścia, kwestia doświadczenia i kwestia przede wszystkim gustu, smaku. Tak to mniej więcej chyba wygląda. Moi drodzy, przejdźmy do tego, jak może nam tutaj wypaść ten Mortlach. Co do Mortlacha jeszcze warto wspomnieć, to jest destylarnia ze Speyside, która produkuje whisky dość nietypową. Mortlach oczywiście to jest jedna z destylarni firmy Diageo, więc z oficjalnego bottlingu mamy kilka podstawowych edycji, które są bardzo średnie. Dwunastka jest nawet bardzo słaba, powiedziałbym.
No i dość drogie. Słabe, średnie, drogie. Natomiast wiadomo, Mortlacha, dobrego Mortlacha można znaleźć pośród niezależnych bottlerów. No i w tym wypadku mamy takową właśnie whisky od niezależnego bottlera, która moim zdaniem jest ciekawa. Mortlach ma to do siebie, że ma tą super fajnie przygotowaną destylację, sposób destylacji, który finalnie daje produkt destylowany 2,81 raza. Brzmi dziwnie, w założeniu wygląda to jeszcze dziwniej, a powiem szczerze, jeżeli chodzi o sam proces destylacji, to już to kiedyś omawiałem w jednym z odcinków, w którym przyglądaliśmy się bliżej whisky Mortlach od niezależnego bottlera Signatory Vintage. No jest to dość skomplikowany proces, nie będę teraz tracił czasu na to, żeby go dokładnie tłumaczyć. Natomiast to, co warto zaznaczyć, Mortlach, destylarnia ze Speyside, od początku swoich dziejów nazywana bestią ze Speyside, dlatego że destylat, który produkuje, jest ciężki, jest mięsny, jest taki bardzo charakterystyczny dla tejże destylarni i nie każdy na pewno będzie coś takiego lubił. Dobra, koniec gadania, zaczynamy degustować. No i tu na dzień dobry, już w samym aromacie mamy sporo wanilii i naprawdę sporo owocowości. I powiem szczerze, gdybym to wąchał w ciemno, nie wiem, czy skojarzyłbym to whisky na samym początku z beczkami po rumie. Czuć gęstość destylatu. Mamy tutaj 45,8%, czyli tak naprawdę whisky przy 46%, a czuć oleistość, czuć taką gęstość. Nie wiem, jak Wam to dokładnie opisać, ale czuć, że ta whisky ma taki ciężki, ciężki aromat. Są cytrusy, jest wanilia, jest ananas, jest trochę mango, spora owocowość. Jest to whisky bez dwóch zdań słodka i rześka, świeża. Odrobinę karmelu gdzieś tam się przewija. Jest trochę nut dębowych, czuć beczkę, ale wszystko jest taki bardzo fajny, bardzo przyjemny sposób skomponowane. Zobaczmy, jak to wypadnie w smaku.
Od samego początku sporo słodyczy. Jest taka delikatna miodowa słodycz. Za tym idzie trochę zbożowości. Od samego początku dostajemy takie nuty jak świeże, zielone jabłko, ale nie takie super kwaśne. I zaraz za tym jabłkiem mamy sporo owocowości. Mamy ananasa, mamy gruszkę, mamy nuty śliwki mirabelki, trochę takich żółtych owoców, jest trochę pigwy, jest trochę mango, powiedziałbym nawet. Whisky ogólnie jest bardzo rześka i powiem szczerze, przy pierwszym kontakcie również nie wiem, czy byłbym w stanie określić, że jest to whisky leżakowana w beczkach po rumie. Natomiast gdzieś tam dalej, później jak to whisky dłużej w ustach trzymamy i przełykamy, coś tam takiego się dzieje, że można byłoby już bardziej odważnie określić, jakie to beczki. Kolejny łyk. Pomimo 46% whisky jest fajnie oleista, ma fajną teksturę. No i tutaj mamy ten charakter Mortlacha, czyli mamy tą mięsność, która idzie razem z tą owocowością. Coś, co można by skojarzyć z takim surowym mięsem, surowym boczkiem być może. Mamy mięsność, mamy, może nie są to nuty stricte siarkowe, ale jest wyczuwalna taka ciężkość destylatu. No i ta ciężkość destylatu, ta mięsność bardzo fajnie komponuje się z tą właśnie owocowością tych świeżych owoców. Idziemy dalej. W momencie, gdy to whisky przełykamy, ten charakter mięsny, ta ciężkość destylatu jeszcze bardziej nam się wybija, ale to jest otoczone właśnie tą taką zbożowością, słodyczą owoców tropikalnych. I tutaj już właśnie po przełknięciu te nuty rumowe wysuwają się troszeczkę do przodu. Natomiast nadal nie są one obezwładniające pozostałość. Jak najbardziej one są wkomponowane w ten smak, natomiast cały czas czuć ten destylat Mortlach. I mamy tutaj właśnie te jabłka, gruszkę, ananas, mango, trochę papai, trochę takich tropikalnych owoców więcej się pojawia. Natomiast cały czas jest ta ciężkość destylatu, jest ta zbożowość, jest ta słodowość wyczuwalna tutaj. Czyli stricte to, co Mortlach nam oferuje.
I ogólnie składa się to naprawdę w fajną, ciekawą całość. Nawet gdzieś tam taka trochę solankowość się pojawia w tym wszystkim na języku, co jest naprawdę fajnym, fajnym doświadczeniem. Jeszcze jeden łyczek. Idąc do finiszu, w finiszu mamy sporo zbożowości. Mamy trochę mniej tych cytrusów, ale mamy takie nuty kawowe, powiedziałbym nawet. Kakao, kawa się pojawia. Nuty zbożowe, ale nawet takie w kontekście stouta, takiego palonego jęczmienia. Chocolate malt. Do tego trochę tych owoców tropikalnych pozostaje. Do tego mamy tą miodową słodycz. Owoców tropikalnych w finiszu za wiele nie ma, natomiast jest owocowo, jest świeżo, jest rzeźko, są cytrusy, są ananasy. Jest troszeczkę, no jest troszeczkę tej tropikalności gdzieś tam. Natomiast to jest fajnie połączone z tą zbożowością, z tą czekoladowością, być może jakieś delikatne nuty dębu. Czuć cały czas na języku ten charakter mięsny tego destylatu, czuć tą taką fajną, słoną mięsność, co jest bardzo przyjemne. Finisz jest długi, muszę przyznać, jak na whisky nietorfową. Długi, trzymający się języka, bardzo fajnie tutaj działający. No muszę przyznać, że ta whisky mnie zaskoczyła, a powiem szczerze, początek po otwarciu butelki było nieco inaczej. Było być może właśnie więcej tych nut rumowych wyczuwalnych, natomiast z czasem ten rum nam tutaj zanika, a więcej mamy tego mortlacha. Co, jak już mówiłem wcześniej, beczki po rumie czasami w ten sposób działają, gdzie czas utleniania później powoduje, że te takie aspekty stricte ciężkie, pikantne, rumowe, one sobie tam po prostu wygasają w trakcie utleniania, a mamy więcej whisky. To dla tych, którzy twierdzą, że w whisky z beczek po rumie nie czuć whisky. Otóż czuć, tylko po prostu trzeba być cierpliwym, wiedzieć, jak do tego podejść, dać tej whisky trochę czasu i wszystko będzie wspaniale, krótko mówiąc. Tak to wygląda, moi drodzy widzowie. No jest to whisky moim zdaniem ciekawa. Na pewno jest to whisky fajna, świeża, rześka, taka jaką lubię. Ta butelka kosztowała w granicach 60 chyba 4 funtów w czasie, kiedy była dostępna. Niestety tej edycji już nie ma. No ale to, co też warto tutaj zaznaczyć, jeżeli chodzi o That Boutique Whisky Company, świetne etykiety. Zawsze mnie to w jakiś sposób poruszało. Jak ja wielokrotnie powtarzałem na swoich filmach, dla mnie istotne jest to, co jest w butelce, a nie to, co mamy na etykiecie. Natomiast w przypadku tego niezależnego bottlera Mamy ogrom różnych grafik, z tego właśnie oni słyną, z tych różnych ciekawych form graficznych swoich etykietek, swoich etykiet. I to jest moim zdaniem bardzo fajne. Drodzy, jeżeli mieliście możliwość spróbować tego Mortlacha od That Boutique Whisky Company, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeżeli nie mieliście możliwości spróbować tego Mortlacha, to napiszcie mi, co sądzicie o destylarni Mortlach i o edycjach, które mieliście możliwość próbować. No bo na tym polega cała zabawa, aby dzielić się swoimi opiniami. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.